Zatacza koło i dzieje się dokładnie to, co działo się w latach 30. w Berlinie. Ten marsz nie jest narodowy tylko z nazwy. Dzisiaj wraz z nami manifestuje Stany Zjednoczone w Chicago, Australia w Sydney i Melbourne, Austria w Wiedniu, Niemcy we Frankfurcie, Włosi w Mediolanie i na Sycylii o godzinie 18, Czesi, Węgrzy w spontanicznym zgromadzeniu, ponieważ tam Orban po prostu wywozi gdzieś w nieznane miejsca ludzi, którzy wychodzą na ulicę. Także, kochani, jest jeszcze wiele innych krajów, z którymi nie udało nam się dzisiaj nawiązać kontaktu, ale wiem, że oni tego dnia także wychodzą na ulicę. Także, kochani, wszyscy razem, ponad podziałami, bez żadnych politycznych sztandarów, my jako wolni ludzie dla dobra naszych dzieci. Dziękuję wam, że tu jesteście.
A teraz proszę nasze dzielne dziewczyny o otwarcie swoich zgromadzeń. Dziewczyny, jeśli chcecie, przedstawcie się, niech ludzie zapamiętają wasze nazwiska, bo one się narażają na odpowiedzialność karną. Ale wiecie, że wygrywamy w sądach z tym systemem, prawda? Iwona!
Iwona Podsiadły, otwieram, uważam za otwarte zgromadzenie.
Marzanna!
Marzanna Gontarska z Grajewa. Otwieram zgromadzenie.
Olena?
Olena Łódź, otwieram swoje zgromadzenie.
Kamila Kołodziecka, oficjalnie otwieram zgromadzenie.
I teraz po rozmowie z panami policjantami, może w imieniu też koleżanek powiem, że zostałyśmy zobowiązane do poinformowania Was o rozporządzeniu ministra zdrowia, które mówi o konieczności zachowania dystansu. A jeśli nie zachowacie tego dystansu, to macie zasłaniać usta i nos. I pan policjant mnie też poinformował, że za 2 tygodnie wejść ma w życie rozporządzenie, które mówi, że te obostrzenia oraz ograniczenie grupy do 150 osób nie będą dotyczyły osób zaszczepionych. Stop segregacji sanitarnej!
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
I nie tylko segregacja nas tu sprowadziła, i to